Wczoraj Ignacy umył silnik, a dzisiaj już wstawiliśmy Czecha numer dwa na warsztat. Trzeba zdemontować głowicę i zobaczymy, co tam, w którym to miejscu wydmuchało, bo ogólnie tutaj puszczał na zewnątrz płyn już tak troszkę wcześniej, przez kilka dni. Tutaj się sączyło, a później stało się jak teraz, że jest przedmuch najprawdopodobniej między cylindrami. Dzisiaj bardzo mocne opady deszczu. Szykujemy tylko ziemniaki na fabrykę, bo mają zabierać w niedzielę od nas. Także musimy uszykować. Ignacy ściąga głowicę. Dzisiaj ściągniemy?
Zobaczymy.
Masz?
Co?
Coś, żeby założyć na ten? Od pompy te? Trójce? To będzie dobre. Ten łańcuch jest akurat. I tą śrubę tutaj, tak? Czy za uchwyt? Albo za uchwyt zrobimy. Tutaj zrobimy. Masz tam gdzieś dziewiętnastkę, Ignacy?
Po co?
To mi śrubę mi bardziej wkręcił, bo nie wiem czy... Trzymaj. Połóż tam. Spróbuję ją oderwać. No luźna jest, to pójdzie. Podnosisz?
No.
Okej. No. Idzie do góry, idzie, idzie.
Czekaj, może ją przekręcimy. Coś tam trzyma? Tak, o, ją zrobimy wzdłuż. Te koła mogą spać. Weź, Ignacy, te koła. Albo ja tu zabiorę. Tu weź się. Spadną mi się potłuką. Dobra. Jeszcze trochę daj wyżej, bo filtry, filtry paliwa przeszkadzają. No. Czekaj, czekaj, bo maska. Tutaj maska. Troszkę w bok. To musisz przód, albo tak skręcić. Dobra, dobra. Jeszcze kawałek. Dobra, to tam ci pomogę, idę.
Chodź z tej strony.
Mamy to odkryte. Tak to wygląda tutaj.
Tłoków nie trzeba zmieniać?
Co?
Tłoków.
Nie, zaraz się przyjrzymy, ale to są nowe zestawy. Zaraz się przyjrzymy. Uszczelka jest z głowicą.
Nie ma uszczelki.
Jest, głowicą się odkleiła. To jakoś teraz musimy wymanewrować powoli. Uwaga na szybę, na szybę, czekaj, skręcimy ją tak. Dobra. Troszkę tu. Myślę, że zaraz będzie można to obniżyć. Obniż delikatnie, żeby niżej było. Tylko tak wiesz, bo to tak opada. Chociaż głowica nie jest taka ciężka.
No kij się zapina, zobacz.
Dobra. To paliwo cieknie z filtrów. Tak to wygląda. Głowica już zdemontowana. To zaraz oderwiemy uszczelkę. A czemu światło zgasiłeś?
Czyli były tylko tamte.
Potrzymaj, zdejmiemy tą uszczelkę. Dorobiłem sobie takie wkładki, że jak czyszczę powierzchnię, żeby mi nie leciał ten syf na tłoki, później to wydmucham. I tak tutaj się przyglądam. Najprawdopodobniej przyczyną tego, że tu siadła uszczelka, to było to, jest to, że mamy już taką powierzchnię. Tu się sączyło, to tak jak widać, tutaj są największe wżery w tym miejscu. I złożę to jeszcze raz. Trochę pochodzi, a później trzeba będzie pomyśleć. To już może będę miał silnik po prostu zapasowy, wtedy zrobimy tylko podmiankę silnika. Jeszcze muszę dokładnie sprawdzić, ile godzin zrobiliśmy na tej uszczelce wcześniejszej. Ogólnie po uszczelce nie widać jest, w którym miejscu był przedmuch. Mierzyłem tutaj, to praktycznie tuleje są na zero obsadzone. Teraz mamy nocne załadunki ziemniaków na fabrykę. Tak to wygląda po wyczyszczeniu. No tuleje są świeże, także wyglądają bardzo dobrze. Dobra, kładę uszczelkę i za chwilę zamontujemy głowicę i będę to sobie skręcał. Miało być szybko, a się okazało, że w tej głowicy od kolegi są dwie śruby w kolektorach ukręcone. Także to rozwiercam, ale słyszę, że przyjechało auto na załadunek, muszę się załadować. I ładujemy autko. Już drugie czeka w kolejce, także będzie pięć i zostanie jeszcze trzy. Może przyjadą wcześniej, to nie będzie trzeba całej nocy czekać. No i mamy piąte auto załadowane, zamykam plandekę. Jeszcze zostały trzy. Stawiamy opryskiwacz na halę, bo przymrozek jest. Na nową halę wstawiamy.
Gwinty mam naprawione. Zostało mi do załadowania jeszcze trzy ciężarówki. Ale tutaj sobie już odpuszczam z tym. Także będę czekał, jak będą dzwonić. No i załadowane auta. Pierwsza trzydzieści osiem. Nie jest tak źle. I zaczęliśmy siewy. I się jeszcze okazało z rana, że koło przebite w bliźniaku. Nie daliśmy rady tego tutaj na polu rozebrać. Yy, także zdjęliśmy koło i Rosja sieje bez. Zaraz tak i tak trzeba będzie nasiona przywieźć. Yy, to te koło się zabierze i się ogarnie. A dzisiaj będzie siał najprawdopodobniej bez, bez bliźniaka. Co jakoś to idzie. Czy ja teraz stąd wyjadę? Co, idzie jakoś? Idzie?
Tak, no to tak, to, to, tak, tak, to normalnie, nie?
To jadę po na, nasiona trzeba będzie przywieźć, nie? I te koło zabierzemy dzisiaj bez koła trzeba, no bo co? Tam się nie zrobi. Zmieniliśmy pole, na którym kopiemy ziemniaki. Ja teraz tam podjadę dziesiątką i nasypią mi ziemniaki jadalne, odmiany jadalnej na sortownik. Tam jeszcze mamy do skończenia troszkę frytkowych. Zostało tam chyba z pięć hektarów jeszcze frytkowych, to chcemy je wykopać. Zmieniliśmy pole z dwóch powodów. Raz, że chcemy zakończyć siew i jest potrzebny ciągnik, żeby za, za nasiona zaciągnąć. Rosja sieje, czyli odpada dwóch y, operatorów. A tu pole jest bliżej i tu potrzebujemy mniej transportu, bo tu nadążamy na trzy. Jest dawca. I druga sprawa, tu mamy kawałek jeszcze frytkowych ziemniaków, także chcemy też to wykopać. No i dojechałem. Tutaj mamy ten pasek, tak jak widać, gdzie rzepak rośnie. To jest odmiana frytkowa. Tam mamy jadalne. A z lewej strony przemysł, Zuzanna. Tam. Tu kawałek chłopaki wykopali od rana. Ja byłem w Rosji, ogarnęliśmy z tym siewem. Teraz czerwony pojechał zawieźć mu nasiona. Tamtą przyczepę przyciągnie i weźmie te koło ze sobą. I te koło będziemy musieli naprawić. Na razie sieje bez bliźniaka.
Sebastian tam rozkopuje Berninę, dojechał do końca i będzie miał nie tyle co pełno, ale nie wróci, także muszę przejechać na drugi koniec pola. Tu już mamy też rozkopane między Zuzanną a Innowatorem. A tam Lucjan kopie. To pole jest chyba najtrudniejsze do kopania. Raz, że mozaika gleby, tutaj trochę więcej gliny jest. Jeszcze są utrudnienia w postaci tych takich tutaj widać oczek. Tam jedno, drugie, trzecie. I trzeba to omijać. No i tutaj są też górki, ale te górki już tam wykopane są w większości. Tam jak widać wiatraki. Akurat Sebastian dojeżdża do końca. Koło było też to pole obsadzone ziemniakami przemysłowymi. Odmianą Zuzanna. Została ona wykopana dużo wcześniej. Już nawet widać, że już rosną chwasty. No i dojechał do końca. O, tutaj widać jest mokro. Widać po ciągniku, jak się grzebie. Przesuwa sobie do końca, wtedy mu się zabezpieczy ta guma, która zamyka zbiornik. I nie trzeba będzie wychodzić z ciągnika, bo jakby zaczął wysypywać i nie przesunął sobie, to tam by nie doszło, to by się wcześniej otworzyło i by się nie zabezpieczyła ta plandeka. To już mamy taki sprawdzony sposób, żeby sobie ułatwiać. I podjeżdżamy.
Dobra, chyba będzie, nie? Bardziej się nie wy...
Tak.
Nie, jeszcze daj trochę do przodu.
Przez balkon przyleci.
Dobra, można sypać. Sypiemy od przodu, bo tak, raz, że mamy materacę na przodzie przyczepy, a druga sprawa w tych przyczepach, tandemach, tandemach, jak mamy na przodzie, to jest łatwiej je ciągać, bo ciągnik jest dociśnięty, bo gdybyśmy załadowali na tył naprawdę bardzo mocno i byłyby trudne warunki, to nieraz byłby, mógł, mógłby być problem gdzieś z przejechaniem, a tak mamy na ciągniku część ciężaru i to zupełnie inaczej idzie. Pod tym względem te przyczepy są bardzo dobre. Szerokie ogumienie i odjeżdżamy. Sobie, teraz sobie zawróci w ten sposób, że cofnie i będzie kopał drugi rządek na ścieżce, bo my ścieżkę wykopujemy pojedynczo. W ten sposób, że teraz ciągnik będzie jechał po śladach opryskiwacza, kombajn jest przesunięty, koła kombajnu też jadą po śladach opryskiwacza. Robimy to na złożonym zaczepie i raz kopiemy lewy rządek, później kopiemy prawy rządek. Bo można by było wykopać rządki skrajne od ścieżki i wrócić z tym, że wtedy by nam kombajn gniótł rządki między ciągnikiem. Tak jak na przykład w kombajnie Ropa widziałem, że jest chyba wtedy rozsuwana oś i oś można przesunąć i ona nie idzie po tych rządkach. Ale tutaj w tym przypadku jedziemy dużo szybciej, jak bierzemy jeden rządek i praktycznie wychodzi to na jedno, tak mi się wydaje. A nie mamy pogniecionego rządka, bo jak rządek jest pognieciony, to jest go ciężko wykopać. To jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że no bulwy też są wtedy w pewnym stopniu już zmiażdżone. Co trzydzieści sześć metrów mamy ścieżki technologiczne pod opryskiwacz. Jest to sadzone w ten sposób, że dwa rządki są niesadzone, a dwa między kołami są sadzone. Czyli na trzydzieści sześć metrów nam odpada metr osiemdziesiąt szerokości. Jest to, przeliczając, jest to ponad sześć procent powierzchni pola jest nieobsadzone po to, żeby można było jeździć opryskiwaczem. I tak przykładowo na stu hektarach sześć hektarów jest nieobsadzone. Takie oczka to jest najbardziej uciążliwe przy opryskach. Wtedy jest no, utrudnione, żeby tak precyzyjnie podojeżdżać wszędzie. I przy sadzeniu również, bo wiadomo, tu już poprzeczniaka nie zrobimy, bo tu no, jest za mała szerokość. A skąd się pobrały takie dziury? U nas ogólnie na naszym terenie jest dużo takich różnych właśnie, na... jest duże pole, jest jakaś tam taka wyrwa.
Później to wszystko zarasta krzakami. Na tym polu, co się Rosja właśnie zakopał, to też były podobne sytuacje, z tym, że tam ktoś to zasypał piachem i wtedy się zakopał w tym piachu. Wysypują. Tam już widzę, dawca przyjechał. Do dawcy zaczepiliśmy teraz Wieltona, bo jak Czech numer dwa jest na warsztacie, no to Wielton jest większy, także niech dawca jeździ z Wieltonem. Bo tak Czech numer dwa jeździ.
Do przodu. Dobra.
No w sumie można byłoby, gdyby traktor był bardzo potrzebny, to dzisiaj już by jeździł.
Dobra.
Bo wszystko praktycznie jest, głowica jest, uszczelki są, tylko to poskładać. No ale odpuściłem temat, bo yy, no nie jest tak to pilne. No i odpuściłem, a były załadunki, było tamto i mówię,
Ciut, ciut brakuje, wycofiesz se.
to się zrobi, zrobi się w tym tygodniu go.
Cofaj.
Dojeżdżamy do końca. Tutaj też widać, jak jest mokro, koła się suną w opryskiw- tym, w kombajnie. Chciałem powiedzieć w opryskiwaczu. Przyczepa przejeżdża, przejeżdża. W tą stronę więcej jest. Tutaj Rosja równał kultywatorem i dlatego też tak się zrobiło, taka ciapa. Ale tu też były duże kolejny, to też wtedy jest ciężko wyjeżdżać z rządku, bo po opryskiwaczu zostają kolejny. Jeszcze jak jest rok taki mokry, to w ogóle już są bardzo mocne kolejny. Dlatego postanowiliśmy, żeby wyrównać, bo cały czas za każdym razem wtedy kombajnem przejeżdżał przez te kolejny po opryskiwaczu. I tutaj teraz, tak jak widać, jest tak miękko. Poczekam chwilę, aż tam wyjedzie dalej i będę tak i tak musiał za nim pojechać, bo będziemy sypali z drugiej strony.
No i próbujemy, zobaczymy, jak sobie da radę tutaj dziesiątka z Wieltonem pod tą górę i po tym błocie. Poszła. Dziesiąty bieg i idzie. Podjeżdżamy. Zawsze na rządkach przy ścieżce plon jest większy, bo jest więcej światła. Więcej światła, więcej wody, więcej wszystkiego. Za blisko?
Dobra. Dobra, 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 dobra. Przodu. Dobra. Mi się wydawało, że mnie wpiąć i przyczepa uniosła. No czekaj, czekaj, czekaj.
Możliwe, bo tutaj jest blokada kół, wiesz, pod dźwignię od podnoszenia i tak ja ruszyłem, to może się uniosła kawałek. Bo jest zerwana linka tutaj na trzeciej sekcji, jest podłączone to pod wywrot.
No dobra.
Cofamy.
Półtora zbiornika masz sztycę do włożenia.
Jedziemy po kolejny zbiornik, to jest ostatni. Powinno się zmieścić.
Dobra.
To ostatni zbiornik, a musi mnie całkiem opróż- musi całkiem opróżnić,
Troszkę do przodu, tylko pomału.
bo będzie jechał kopać frytkowe razem z y, Lucjanem.
Dobra. Przodu. Dobra.
I odjeżdżamy. Koła napływająco. Kurwa, jeszcze usiądę. Kurczę. A nie wyglądało, że tak będzie. Dawaj w bok, tu. Nie mamy sworznia, ale jest czerwona łyżka. Stój. No i
Tu masz kamerę, nie widzisz?
Gdzie?
No wbijasz, obok ciebie, patrz.
Nie mogłem kamery znaleźć. Udało się bez problemu. Ten sznur jest fajny, bo... Fajny, bo lekki i wszędzie można go wrzucić, nie?
No tak.
A ze stalową liną to zawsze jest problem. Podziękował.
Na razie, no wyjedziesz tu, nie? Na górkę.
A ty, tam jest pod górkę. A tu będzie lepiej chyba, nie?
No, to jest też taki ciekawy. To nie możesz skoczyć ani chyba...
Ale czekaj, tu mogę ścieżką jechać, to wyjadę.
Ścieżką?
No. Tam też w sumie ścieżkę rozkopywałeś, nie?
No tak, no.
Jedziemy. Tylko się nie zatrzymywać. Ile fabryka dała? Tam jest ta górka i też tak mogę podjechać, mogę nie podjechać, spróbuję tutaj.